Czy będziesz szczęśliwa z mężczyzną? Zobaczymy na dwie karty. Jeden mężczyzna i drugi mężczyzna. Możecie po prostu wybrać swojego jednego mężczyznę, a jak macie dwa i nie możecie zdecydować się, tak, no to można spróbować i na dwie karty. E, to zobaczymy, czy będziesz szczęśliwa z tym mężczyzną, o którym myślisz. E, powiem tu, ty jesteś w dobrych energiach, ty czujesz się bardzo przyciągająca, bardzo piękna, seksualna, ty, ty taka wiesz, czego chcesz. <clears throat> I powiem, że y, widzisz siebie y, taką kobietą, do której ciągną się ludzie, tak jakby mężczyzny, tak? Ty nigdy nie będziesz biegać za mężczyznę, ty nigdy nie będziesz aż nie wiadomo jak pokazywać i narzucać się. Nie, nie, nie. Ty naprawdę jesteś taka, że za tobą biegają mężczyzny. I zobaczymy, czy z tym mężczyzną, o którym ty pomyślałaś, będziesz szczęśliwa. Oho. E, powiem tak, tutaj między wami może być koniec i rozstanie. Tutaj jest e, hmm, związek. Może być e, taki, że jesteście tak jakby byliście razem e, i tu między wami tak jakby koniec. E, ale widzę, że mm, po tym, że końcu tak jakby mężczyzna rozumie, albo ty postawiłaś koniec tutaj, bo tak wygląda, że mężczyzna jednak myśli, że to koniec między wami i bez zmian. Jakby wygląda taka sytuacja, że mm, nie macie e, jakichś zmian między sobą. Ot jest koniec e, rozstania i mężczyzna nie widzi, że może coś zmienić w, w twoim związku z nim. No nie wiem, pytamy, czy, czy będzie, będzie szczęśliwa, nie? Czy wcale wtedy idzie dalej kontakt i co, co będą, bo zmian, tak jak ja widzę, w bliższym czasie nie, nie ma. Ale zapytamy już jak zaczynamy, tak? Czy będziesz szczęśliwa z tym mężczyzną? Tutaj mężczyzna nie jest szczery z tobą. Powiem, że on dużo ci nie mówi. On może teraz nie ma kontaktu z tobą. E, powiem tak, że mężczyzna e, <laughs> chce być sam. E, pokazuje, że w danym momencie czuje się dobrze i komfortowo. Może też pokazywać siebie z tej strony, że może już pokazał to, że jemu komfortnie samemu, że on rozstał się i w danym momencie czuje się Może dobrze, jakoś tak. No on nie był szczery z tobą. Tutaj mężczyzna w rozmowach mógł okłamywać, mógł być nieszczery, nie opowiadał tobie niczego o sobie. No i tu wygląda na to, że w danym momencie ja nie widzę, żeby on mm, tak jakby chciał coś zmienić. Ale zobaczymy może, co będzie dalej. Może tak zapytamy, czy ty wrócisz? Może czy ty będziesz chciał wrócić za jakiś czas, tak? Do dziewczyny tej. Mężczyzna sam po sobie może dużo ukrywać, może mieć taki charakter, że on może być i tęsknie, ale na tyle jest silnym charakterem takim, który kontroluje swoje emocje, który więcej myśli mózgiem, można powiedzieć, tak, a nie sercem. Stara się wyłączać duszę, serce, tak, chociaż powiem, że mm, mężczyzna tak jakby poszedł w nowe, w danym momencie chce odnaleźć taką równowagę i powiem, że no to może tak być, że tęsknota trochę jego, on tak jakby czuje jednak te połączenia, te takie związania, uzależnienia gdzieś cząstkowe. I gdzieś tam tęsknota może być, mm, zrobi swoją robotę. A co będzie? A co będzie? O, mężczyzna jest zazdrosny, może myśleć, a nie pokazywać. No to między wami ja mówię, że każdy żyje sam po sobie, ale widzę, że po... <clears throat> ja powiem tak, od ciebie idzie taki więcej kontakt, tak? Więcej kontakt, to, że ty chcesz związku, a mężczyzna, widzę, on tylko tak myśli i jakoby czeka, na co czeka, nie wiadomo. No tutaj yy, hmm, powiem tak, yy, jakby ty czekasz na związek, gdzieś tam troszeczkę martwię się o pieniądzach, nie wiem dlaczego tak pokazano gdzieś ty z tymi pieniędzmi, nie? Ale tak jak ty jesteś finansowo niezależna kobietą, to ty rozumiesz, że tak naprawdę ty nie potrzebujesz mężczyzny dla finansowania, tak? A on może myśleć o tym, że ty potrzebujesz, yy, ta, ty potrzebujesz tak jakby pieniędzy. No tutaj powiem tak, więcej zainteresowania idzie z twojej strony, od razu ci mówię. Yy, tak jakby on yy, w danym momencie chce pobyć sam, rezygnuje ze związku i mm, chce poczuć się komfortowo samemu, powiem, że mm, odezwę się, ale to będzie takie, że więcej o inicjatywa będzie z twojej strony. On widzę, że nie. Po prostu chce pobyć sam. Dobra, drugi mężczyzna. Drugi mężczyzna.
Mm. Zobaczymy. Sam mężczyzna stabilny, niezależny finansowo, e, też e, ogarnia swoje życie, że ma w swoje, żyje w swojej stabilności. To też. Czy będziesz szczęśliwa z tym mężczyzną? Ten mężczyzna może być... Yy, yy, <clears throat> Тут mężczyzna tak jakby mm, rozumie, że żeby z tobą być, on by musiałby iść na kompromisy z tobą, tak? A on też tak nie do końca chce to robić. I u niego tak jest, że mm, żeby być z tobą tak w stabilnym związku, można powiedzieć tak, no to on by musiałby to robić. E, że, że to nie jest tak prosto. I on czemuś tego boi się, bo on e, myśli, że on będzie czuł się nie mężczyzną w związku, a takim trochę jakoby chłopaczkiem, tak? I może też dlatego, jak ty będziesz czuła się w tym związku, czy będziesz ty szczęśliwa z nim? Mhm. Łaj, to mężczyzna, powiem, że... Czemu to? No i tam tak jakoś, ta, że koniec. Tutaj mężczyzna pokazuje to, że... No-ka, pokaż mi, co to znaczy, bo tutaj tak jakby uczucie, że on może nie robił nic w twoim kierunku, tak? I teraz, a no-ka, pokaż, co to znaczy. Mhm, że ty nie chcesz zmian, powiem, że tutaj odwrotnie. Tak wygląda, że ty troszeczkę odmawiasz um, niemożliwości być razem. Jakby wygląda taka sytuacja, że on by może by i chciałby, ale wygląda taka sytuacja, że ty nie chcesz zmian. Um, no to też on może coś próbować, czeka, od jakoś tak czeka na ciebie, na to, żeby ty może gdzieś tam pociągnęła się za tym, żeby być w związku, ale tu mężczyzna tak jakby pokazuje, że niemożliwość być razem. Dobra, i jeszcze raz twoja energia, kiedy będziesz z tym mężczyzną. W jakich energiach ty będziesz? No tu ja powiem tak. Mm, taki kontakt, który gdzieś tam ty może czuje się to, że jednak mężczyzna taki szans dla ciebie i finansowo, bo mężczyzna może bardzo dobrze zarabiać. I, ale ty, widzę, nie chcesz ym, szybko, żeby to wszystko było. Jakby z jednej strony albo, yy, a no to kto chce szybko? Kto chce szybko? Ty czy on?
Aha, on. Wygląda tak, że on chce szybko i tęskni, może mówić o uczuciach tobie, tak? Ale ty jednak nie nastawiona na to wszystko, tak? Ty przedłużasz ten moment, bo wygląda tak szybko i ty już zaczynasz stresować się, że ja nie chcę szybko, żeby... A on na ciebie czeka, mężczyzna czeka na ciebie i ja powiem tak, z jednej strony ty patrzysz, że możesz być z nim, ty, tobie komfortnie z nim, ty możesz rozmawiać z nim, ty możesz e, przez internet, bo może być, że mężczyzna na odległość, możesz przez internet, widzę, kontakt mieć z tym mężczyzną, ale żeby być razem, tak jakby żeby mieszkać jako w związku, mm-mm. A mężczyzna czeka na ciebie, powiem, że a co będzie? Co będzie? <clears throat> No to będzie spotkanie. Od razu mówię, romantyczna randka, spotkania, fajne spędzanie razem czasu, intym. I tu powiem, będziesz zadowolona? Tak, będziesz zadowolona. Temu tu, yy, chociaż ty upierasz się i może gdzieś tam jeszcze nie chcesz tak szybko, ale w danym momencie widzę, nie widzę takiego związku może, ale spędzania razem czasu. Będziesz bardzo zadowolona, naprawdę. Tutaj szczęśliwi będziecie i on, i ty. Temu yy, myślę, że tylko korzystać z życia, łapać moment, dziewczyny, nie nakręcajcie się siebie mm, gdzieś tam do przodu, a co będzie za miesiąc, za dwa, za trzy, za pół roku. Prosto naucz się, mm, każdy, żeby nauczyła się z was żyć w danym momencie. Nie wymagać od mężczyzny e, takiej konkretnej odpowiedzi. I tak samo od kobiety, tak? Dlaczego? Bo e, każda osoba jest inna. Dla kogoś może być szybko, bo ona to chce i dla niej normalnie, a dla mężczyzny może być odwrotnie, tak? I na odwrót, że każdy my jesteśmy różni i każdy musi, i każdy już osobny dorosła osoba, tak? Każdy ma swoje życie, swoją stabilność i dlatego tu po prostu kiedy spotykacie się i macie taką jakąś bardzo miłą, przyjemną rozmowę z tym mężczyzną czy z kobietą, to po prostu łapcie ten moment, cieszcie się tym momentem w danym dniu, w danej, nie wiem, godzinie, chwilę. Niech to potrwa miesiąc na przykład. Po prostu nie szukajcie problemu tam, gdzie jego tak naprawdę nie ma, bo my kobiety troszeczkę chcemy, my widzimy od razu związek, nie? Mężczyzny czasami tego nie widzą od razu, oni lecą na przykład tylko na intymne coś, tak? Na intym. Temu trzeba liczyć się tym, że mężczyzna musi przyzwyczaić się do ciebie, a my emocjonalnie kobiety, my od razu to widzimy. Mężczyzny tego nie widzą. Oni więcej em, intym, później głowa, później emocjonalnie przywiązania. Dlatego mm, tu trzeba po prostu cieszyć się momentem. Łapcie, dziewczyny, moment, lato jest, pogoda super. Cieszmy się po prostu, nauczmy się żyć chwilą i zauważyć proste rzeczy. I tyle. Nie, nie szukać problemu. Ja mówię, że tam, gdzie tak naprawdę ich nie ma. My sami czasami robimy te problemy. Mhm. Super tutaj.